Hej, cześć siemanko, ja jestem Sitr0x, a to jest kolejny odcinek serii Hunger Games, czyli Igrzyska Śmierci.
Siema, a ja Gadrin.
Tym razem nagrywamy w troszkę inny sposób, może Gadrin opowiesz dokładnie, o co chodzi.
Teraz nagrywamy z dwóch oddzielnych perspektyw. Moją perspektywę można znaleźć na moim kanale oraz perspektywę Sitr0xa oczywiście na kanale Sitr0xa.
Okej, dobra. Tutaj ja mam do was jeszcze jedną sprawę, a mianowicie konkursik, chociaż nie, to nie jest konkursik. Chodzi mi o to, że po prostu z okazji 100 widzów na moim kanale będziecie mieli możliwość zagrania ze mną właśnie w Hunger Games, czyli Igrzyska Śmierci. Co musicie zrobić, aby móc ze mną zagrać? Jedyny taki warunek jest to, że musicie być moimi widzami. Jeżeli nie będziecie moimi widzami, niestety nie będziecie mogli ze mną zagrać. Okej. Może teraz przejdźmy do tego, co zrobić, żeby właśnie ze mną zagrać. Musicie po prostu, wystarczy, że napiszecie do mnie prywatną wiadomość na YouTubie, napiszecie tam, jaką macie płeć, czyli czy jesteście chłopakiem, czy dziewczyną, ile macie lat oraz jakiś kontakt. Najlepiej, żeby to był Skype, ponieważ wtedy najłatwiej będzie nam się dogadać. Gdy po prostu dostanę taką wiadomość, dodam was na Skype'ie i się z wami skontaktuję. Umówimy się wtedy na jakiś termin, który i mi, i wam będzie odpowiadał i nakręcimy razem ze sobą filmik. Nieważne ile macie lat, jak jesteście płci, z każdym postaram się nagrać filmik, ponieważ widz to widz i każdego trzeba traktować jednakowo. No i cóż, czyli po prostu jeżeli chcecie ze mną zagrać, wysyłacie prywatną wiadomość, wpisujecie ile macie lat, płeć oraz kontakt. Ja się postaram z każdym nagrać. Mam nadzieję, że będzie troszkę chętnych i po prostu będziemy się razem dobrze bawili. No okej, Gadrin, <laughs> się nagadałem.
Się nagadałeś? Dobrze. Jeszcze ja chciałem coś powiedzieć. Tyczy się to nowego kita, którego zdobyłem. Jest to Monk, czyli mnich. Zdobyłem go przez Facebooka, po prostu opublikowałem ten serwer dla moich przyjaciół. Wtedy dałem swój nick i dostałem po prostu tego kita. Więcej szczegółów będzie w opisie w moim kanale. Do tego, jeśli ten kit działa w ten sposób, że dostaję Blaze Roda i jak jakąś osobę uderzę z Blaze Roda, zabieram mu broń. Oczywiście tej broni nie dostaję, on po prostu ją traci.
Okej, mamy tu pół minutki, widzimy, że chyba zaczniemy w tej dżungli. Troszkę będzie ciężko się znaleźć, to może proponuję, żebyśmy się spotkali.
Tu na polu.
No dobra, tutaj na tej polance, okej. Ilu graczy? Nie wiem, tutaj jak nacisnę tab, to są wszyscy. Dobra, 15 sekund. Widzimy, że tutaj spora dżungla, więc mam nadzieję, że uda nam się gdzieś ukryć. No to co, Gadrin?
Może pójdziemy tam w góry?
Nie, nie, bo tam nie ma drzew.
No, też fakt.
Dobra, to co? Dochodzimy tak.
Ej, widzę cię, nie, nie idź, a nie, widziałem cię, nie, nie widzę. Dobra, trzymam cię polany.
Ja już jestem na polance.
Ja lecę na polankę.
Mam nadzieję, że uda nam się wytrzymać tyle samo lub nawet dłużej. Co ostatnio, dobra. Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś, Gadrin?
Na polanie, siedzę tutaj na polanie.
Widzę cię, dobra. Spadaj gdzieś już, leć.
To za mną.
O kurde, prawie spadłem, jaki fart. Dobra. Wybrałeś sobie kit w ogóle?
Oczywiście. A ty?
No, nie wiem, czy tak oczywiście, bo ostatnio nie wybrałeś ty. <laughs> Ale dobra. Okej. Ja też wybrałem, ja też wybrałem. Dobra. Tutaj szczerze powiem ci, że za nami nikt nie idzie. Więc możemy już zacząć kopać. Znaczy ścinać.
No dobra, no to ścinaj, ja ścinam dwa, ty jedno, rób crafting table.
Dobra. Okej, już ścinam. Dobra. Już robię crafting table i już będę kładł. Gdzie położyć, gdzie położyć? Trzymaj.
Obojętnie, obok mnie gdzieś, dziękuję bardzo.
Ja tu jeszcze pozbieram trochę drewna. Musimy pamiętać o jedzeniu, bo w ostatnim odcinku, jak grałem sam, to po prostu właśnie wcześniej Enderman, ostatnio właśnie głód. Po prostu.
Ale przecież grasz takim kitem, że ty nie powinieneś się głodem martwić.
No tak, tylko że wtedy, wiesz, nie mogłem nikogo znaleźć, nie? I miałem tylko.
Mówiąc teraz szczerze, ja teraz bardziej potrzebuję jedzenia niż gram monkiem i niestety nie dostaję w ogóle jedzenia za atakowanie nikogo.
No ja wiem, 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 wiem. No to dobra. Mam jeszcze pół minuty do rozpoczęcia PvP. Jak tam? Będą mieczyki?
Łap, jest mieczyk.
O, dobra, jest mieczyk. Zrób se kilofa od razu. Masz kilofa?
Mam, ale drewnianego.
No dobra, spoko, spoko.
To szukamy szczeliny.
Dobra.
Nasza klasyczna strategia.
Dokładnie. Myślę, że tu gdzieś w dżungli będzie?
Chodźmy na polanę lepiej, co?
Dobra, dobra.
W dżungli jest za dużo drzew i nic nie.
Ja myślę, że jak kogoś zobaczymy, to możemy od razu atakować. Ponieważ ty za.
No to już kogoś widzimy.
Gdzie?
Ta, na polanę poszedł.
A dobra, to gonimy go.
Tam jest, ale za daleko. Może sobie podarujmy. Tam jeszcze więcej jest osób i tak, więc.
Dawaj. O, dobra, tu jest jedna osoba, chodź.
No nie.
Idzie do mnie, idzie do mnie.
Już. Już sekunda, już próbuję zrobić panu hopa.
A, dobra, zginął. O, jest jeden kurczaczek. Okej, ma.
O, pięknie.
Dobra, spoko.
Ty jesteś pełny najedzony?
Tak, o, tu jest świnia. Czekaj. Tu jest świnia, zabijmy ją, żeby. Będziemy.
To ją zabij.
O, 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 o. Zobacz, co tu mam.
O, jaskinia. No proszę.
Co, wchodzimy do niej? Aj, niestety.
Szczęście nam dopisuje.
Niestety nic nie wypadło. Dobra, zaraz ci dam to jedzenie. Okej, dobra, oj, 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 dobra.
Hop.
Ej, szkielet. Gdzieś.
Dwa. Co, chcesz się bić? Dawać. A, uciekaj, padam.
Nie polecam takiej zabawy.
Dobra, zabiłem go. Oj, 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 tu jest jeszcze jeden.
A drugi tam jest. No właśnie o tym mówię.
Dobra, to chodź może w tą stronę. Tu jest węgiel, czekaj, ja proponuję... Aj.
Tu jest dungeon.
Ta.
Skrzynka.
Dobra, lecimy tam.
Zaryzykuję. Chodź, trzeba rozwalić tego.
Czekaj, czekaj, tylko wezmę...
Ty zabijaj zombie, ja rozwalę tego spawnera. Dobra, jeszcze się nic nie zespawnowało.
Spróbuję.
Dobra, rozwaliłem. A w skrzynce mamy chleb, 4 gunpowder, stringi,
<laughs> Stringi, okej.
wiaderko i mamy saddle.
Dobra, może pokażę jak...
To w sobie chlebek zjem teraz.
O, ładnie, ładnie, dobra. Lecimy w poszukiwaniu żelaza, co chyba?
Tak, ale jeszcze by się przydał ten kurczak, bo się nie najadłem w pełni.
Ha, dobra, masz. Czekaj, to trzeba... Niepotrzebnie jadłeś. Usmażymy zaraz.
Ale chleb i tak się nie da go usmażyć.
A, tak, tak. A, ty chleb miałeś, dobra.
Nie wiem, czy to tak bezpiecznie chodzić w jaskiniach, szczególnie na tym poziomie trudności, który jest hard z tego co widzę.
Myślisz?
Tak.
Dobra, ryzyk fizyk. Tam nie było nigdzie żelaza po drodze.
No właśnie nie. I proponuję, żebyśmy szli do szczeliny, bo zawsze jest bezpiecznie.
Dobra, dobra, no to spadamy.
Tylko teraz trzeba będzie wyjść, to jest jeszcze większym problemem.
Damy jakąś radę może.
Może.
Dobra, tutaj zbieram sobie kola. Jeszcze 53 graczy zostało. Oj, proszę.
Spokojnie to wygramy.
No, nie wiem. <laughs> Jeżeli znów mnie Enderman zabije, to...
To nie bij Endermanów, więc.
No.
Ach, rozejrzę się, nikogo tu nie ma.
Kurczę, ale szczerze...
Ale szczerze.
Szczerze to szkoda, że nikogo nie ma, bo bym kogoś z chęcią zabił i wtedy bym się najadł przy okazji.
Tak, ty se zabijasz, ja stoję, patrzę, jak zabijasz.
Dobra, chodź, może tam nic nie ma.
Wtedy się robię. Jest tu jakaś jaskinka, ale to nie, to nie. Nie tego szukamy niestety.
A chodź, czekaj, bo ta...
O! Kurczak!
No to zabiję go.
No to zabijam go.
Jest, dobra, jest mięsko. O, krowa i świnia, dobra.
Krowa i świnia. Nie no, jest bardzo dobrze, szczerze.
Dobra, tylko czy mamy... Masz cobblestone'a, żeby ten?
Oczywiście, że nie mam.
No, dobra, bo tu jest cobblestone, to ja go szybko zbiorę.
O, ale dużo jedzenia wypada. O, pięknie.
Dużo, dobra, spoko. Tylko kurczę, jeszcze żelaza nie mam żadnego.
I pustynia przed nami. I wioska.
Wioska!
Tak.
Dobra, lecimy szybko. Czekaj, tylko, kurde, cobblestone'a jeszcze potrzebuję. Na piecyk. Poczekaj na mnie.
Ale szczęście.
No, szczęście. Dobra, to już mam cobblestone'a. Okej. Gdzie jesteś? Widzę cię, dobra.
Znaleźliśmy dungeon. Znaleźliśmy dużo jedzenia.
O!
Już tutaj wioska jest. Nie możemy tego zwalić.
Jeszcze tylko... No. Ilu graczy, ilu graczy?
Chyba nikt tam nie był z tego, co widzę.
Co?
Chyba nikt tam nie był, wiesz?
Oby, oby. O, chlebek?
No, jeden to chyba troszkę więcej niż... Nie, ktoś to był niestety.
Był?
Wszystko ścięte.
Cholera.
No, przeszukaj domki, może coś będzie, może ktoś będzie.
Słyszę kogoś. A, to ja.
Ale...
<laughs> To ja chodzę.
<laughs> O, piecyki.
Dobra, a, dobra, to weź.
Po co brać? Skorzystać. Włoż tam węgiel.
No.
Mam jeszcze więcej, tylko że nie zmieści mi się.
Okej, dobra.
O, skrzynka. Ale pusta. Spodziewałem się tego.
Aj, niestety. O!
To jest jeszcze druga.
Ale tutaj nie jest ścięte wszystko tam.
O, no proszę.
Weź to. Dobra. Ej, ktoś tu jest, szybko! Żelazny miecz! Padłem, zginąłem, nie. <laughs>
Akurat zabrałem mu miecz żelazny, został mu drewniany. Padłem.
Kurczę. Padłeś?
No niestety.
No to co? W dzisiejszym odcinku to było na tyle chyba.
No, tyle szczęścia, a jednak tyle pecha.
No dobra. No to co, Gadrin, ja ci bardzo dziękuję za dzisiejszą grę.
I wzajemnie.
Krótko, ale też troszkę informacji się pojawiło właśnie. No i co? No i to było na tyle.
No raczej. Karol, szczęście to nie wszystko.
No, dokładnie, dobra, <laughs> dobra.
Taki morał, taki morał.
To co? Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli wam się podobało, możecie wynagrodzić naszą grę, pozostawiając łapkę w górze.
Dwie subskrypcje, dwie łapki w górze.
No. No i cóż, dobra, to ja ci, Gadrin, jeszcze raz dziękuję. Dziękuję wszystkim za obejrzenie i tak jak już mówiłem, wysyłajcie prywatne wiadomości, abyśmy mogli razem zagrać.
I wzajemne.
No, to trzymajcie się w dzisiejszym odcinku. To było na tyle i na razie.